Opowiadający zwykłe i niezwykłe historie, profesjonalne i amatorskie. Całą gamę filmów dokumentalnych będziemy mogli obejrzeć podczas dwudziestej pierwszej edycji festiwalu DokumentART. Festiwal z roku na rok buduje swoją markę, o czym świadczy bardzo wysoka liczba zgłoszeń. Wybór najlepszych filmów spośród blisko pół tysiąca nadesłanych nie był łatwy dla polsko-niemieckiego jury. Tegoroczna edycja Dokumentartu będzie się odbywała jednocześnie w Szczecinie i niemieckim Neubrandenburgu. siedemnaście filmów z pięćdziesięciu czterech wybranych będzie pokazywanych w Polsce po raz pierwszy. Niektóre niełatwo było pozyskać. Podczas festiwalu odbędzie się także retrospektywa filmów Bogdana Dziworskiego, operatora i reżysera, który od lat mieszka w Szczecinie. Podczas festiwalu wszystkich fanów kina czeka nie lada uczta. Dodatkową atrakcją będzie możliwość uczestniczenia w dyskusjach na temat poszczególnych filmów z samymi ich autorami. Jedno jest pewne, w listopadzie miłośnicy dokumentów nie będą się nudzić.